Zofia Urbanowska. Gucio zaczarowany. Czyta Karolina Wiśniewska. Rozdział czternasty. Gucio się przebudza. Guciu, Guciu, a wstawajże już, śpiochu. Od dwóch godzin szukamy cię po całym ogrodzie, a ty tu sobie spokojnie śpisz pod drzewem. Pięknie przyjmujesz gości. Dobry gospodarz, ani słowa, wołali chłopcy na przemian, stając nad naszym bohaterem. I to jeszcze w swoje imieniny, dodał Janek. Ale co tobie się śniło? Płakałeś przez sen, musiało to być coś przykrego. Pewnie cię rozbójnicy napadli i prosiłeś ich, żeby ci darowali życie. No, gadajże. Gucio otworzył oczy pełne łez i popatrzył naprzód na kolegów, a potem na siebie. O radości! Był znowu człowiekiem. Zamiast ciemnych wzdłuż ciała obrączek miał na sobie swoje piękne niebieskie ubranie, a tuż przy nim, na trawie, leżał jego srebrny zegarek. A więc to wszystko, co przez dwa dni wycierpiał, to był sen tylko? Dzięki Bogu! Gdzie mama? Zawołał nagle, patrząc po obecnych. Ja chcę widzieć mamę. Mateczko, mateczko! Jestem, synku, jestem, zabrzmiał tuż przed nim głos słodki. Szukałam cię i niepokoiłam się o ciebie, ty śpioszku niedobry. O, mateczko, szepnął chłopiec, tuląc się do jej kolan. Byłem bardzo złym synem, to też Bóg mnie ukarał i zesłał mi sen straszny. Śniło mi się, żem was wszystkich utracił, że wróżka mnie zaczarowała w muchę. O mateczko, co ja wycierpiałem! Jak tęskniłem do ciebie, przebacz mi po raz ostatni. Będę się uczył, będę pracował, zobaczysz. Ale ty za to, mateczko kochana, nie będziesz już płakać tam na cmentarzu. Czy dobrze? Kochające ramiona objęły syna i przytuliły do piersi, a biedny chłopiec wzruszony tą tkliwą pieszczotą płakał tak gwałtownie, tak bardzo, że aż drżał cały. A co to znowu? Zabrzmiał mu nad uchem tubalny głos dziadka, który niespokojny także przywędrował za wszystkimi na swej drewnianej nodze w towarzystwie ojca Guciowego. A san płaczesz? Wstydźże się, mości wnuku, żeby beczeć jak baba. Mężczyzna beczy, słuchane rzeczy.
Dziaduniu, odszedł Gucio, obcierając oczy. Niech się dziadunio nie gniewa. To już ostatni raz. Będę teraz prawdziwym mężczyzną, bo zacznę od jutra uczyć się tak pilnie, że z pewnością zdam za dwa lata egzamin do pierwszej klasy. Dziękuję dziadzi za przywiezienie nauczyciela. Bardzo dziękuję. Spiął się na palce i wyciągnął ręce, chcąc objąć za szyję dziadka. Starzec go podniósł, przycisnął do piersi i pocałował w głowę. Teraz mi się podobasz, chłopcze, mówił, przesuwając ręką po jego jasnych włosach. Widzę, że zaczynasz mieć rozum i że będziesz jeszcze kiedyś porządnym człowiekiem. Ale opowiedzże nam do kata, co ci się śniło. Tak, tak, niech opowie, wołali chłopcy. Ale w pokoju, dodała pani H, bo tu nad wodą zaczyna się już robić chłodno. Chodźmy, herbata już na stole. Gucio podniósł z ziemi swój zegarek i zobaczył ze zdziwieniem, że nie więcej jak dwie godziny upłynęły od czasu, jak się położył na trawie. Przyłożył go do ucha, zegarek szedł ciągle. Tyk, tyk, tyk. Ostatnie blaski zachodzącego słońca było jeszcze widać, tylko na niebie ciemniało coraz bardziej i coraz gęstsze mgły unosiły się nad stawem. Wszyscy ruszyli do domu i skoro tylko zasiedli przy stole, Gucio na ogólne żądanie opowiedzieć musiał zgromadzonym swoje senne przygody od początku aż do końca. Chłopcy słuchali z wielkim zajęciem i ustawicznie zwracali się do starszych z zapytaniami, czy też to może być prawdą, co Guciowi się śniło o ptakach i owadach. A gdy pan Czesław oświadczył, że prawda i że jak na drugi raz przyjadą odwiedzić Gucia, to im pokaże przez mikroskop przywieziony z sobą z Krakowa różne ciekawe rzeczy, jak trąbkę muchy, skrzydło pszczoły, nogę pająka, nie posiadali się z radości i obiecali prosić rodzicom, żeby im pozwolili jak najprędzej przyjechać tu znowu. Panna Anna objaśniła z kolei, że opowiadała nieraz Guciowi o owadach i zwierzętach, ale słuchając zawsze z roztargnieniem i myśląc przez ten czas o figlach, zapomniał wszystko, co słyszał. Sen przypomniał mu to dopiero. Bardzo to naturalne zdawało się wszystkim, bo każdy smutek usposabia człowieka poważnie i do głębszego zastanowienia się prowadzi, duszę jego skupia niejako. Przypomina mu się wówczas wiele i z tego, co go kiedyś przelotnie uderzyło.
Matka zwróciła uwagę Gucia na potrzebę zastanawiania się nad sobą samym i nad otaczającymi go szczegółami, bo ze wszystkiego można wyciągnąć świadomość, która kiedyś przydać się może. Gucio pod wpływem świeżych jeszcze marzeń sennych tym lepiej słowa mateczki zrozumiał i prawdziwość ich tym serdeczniej uznał. Dotrzymał też słowa danego matce i dziadkowi. Zabrał się do nauki z zapałem i co ważniejsza, nie ostygł z tego zapału wcale. W dobrej części było to także zasługą pana Czesława, który poznawszy naturę chłopca, umiał go zachęcić do nauki i przywiązać do siebie. Gucio też pojąwszy, że nauka prowadzi do zrozumienia wielu rzeczy na świecie, pragnął jak najwięcej wiedzieć. Będąc ciągle zajęty, nie miał czasu się nudzić, wskutek czego bawił się lepiej niż dawniej w wolnych chwilach i twarz jego uderzająca dawniej jakimś nieokreślonym brakiem i dziewczęcą miękkością nabrała wyrazu męskiego. Brakuje mu wprawdzie wąsów, no ale i do tego przyjdzie z czasem. Dziadek powiada, że kiedy tylko miejsce na wąsy jest, to nie ma się o co kłopotać. Ale nie tylko słowa danego matce Gucio dotrzymał. Dotrzymał także i tego, które dał we śnie wróblowi. Co dzień starannie zbiera wraz z Helusią okruszyny chleba ze stołu i rzuca je ptaszkom, a gdy zima nadejdzie, ojciec na jego prośbę każe zawiesić nade drzwiami dworu snopek zboża dla biednych, zgłodniałych ptaszków. Już mu to przyobiecał. Koniec.